Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Kenijczyk Kennedy Kipkemoi Rono wygrał Lenart ósmy bieg uliczny o Puchar Starosty Powiatu Kępińskiego. Przedsmakiem wielkich emocji był bieg przedszkolaka. Organizatorami wydarzenia było Starostwo Powiatowe w Kępnie, Stowarzyszenie Nasz Bezpieczny Powiat Kępiński, Spółdzielnia Socjalna Green Service Wieruszów, a sponsorem tytularnym firma Lenart. Partnerem biegu był także Klub Biegacza Leniwiec Kępno.
Już to chyba weszło nam cykliczną taką imprezę. Rozpoczynamy majówkę, długi weekend. Tym bardziej ten rok troszeczkę pozmienialiśmy termin, bo zawsze to odbywało się pierwszego maja. W tym roku trzydziestego kwietnia, piękna niedziela. No, wymarzyliśmy sobie taką pogodę, taką atmosferę, takich kibiców, takich zawodników. No coś wspaniałego. Tylko zapraszać jeszcze raz na kolejne e, nasze biegi.
Stowarzyszenie to nie tylko policjanci, część to są policjanci, ale działają, stowarzyszenie generalnie działa w oparciu tu o współpracę i właśnie z Komendą Powiatową Policji w Kępnie. Główny trzon działających nas to właśnie policjanci, dlatego tutaj my też jesteśmy, tak, na tej majówce. Zresztą z tego co pamiętam, to nie pierwszy raz tu po, jako stowarzyszenie policja i policjanci biorą udział w wydarzeniach sportowych na terenie powiatu.
Na starcie biegu ulicznego w Kępnie stanęło w tym roku blisko dwustu zawodników. Bieg ze względu na warunki pogodowe nie należał do szybkich, chociaż najlepsza trójka Kenijczyków uzyskała znakomite rezultaty. Zwycięzca pokonał dystans dziesięć kilometrów w dwadzieścia dziewięć minut i trzydzieści dziewięć sekund. Najlepszy z Polaków, Damian Dyduch, który był szósty, stracił do zwycięzcy niespełna dwie minuty. Był to oczywiście najlepszy wynik uzyskany przez zawodnika z powiatu kępińskiego.
Jak zobaczyłem na liście zawodników z Kenii, to zeszła ze mnie taka presja, no bo już po prostu wiedziałem, że nie walczę o podium, dlatego leciałem na pełnym luzie. No nie było najgorzej, mogłoby być troszeczkę chłodniej, wiadomo, lepiej się biega, jak jest chłodno, ale tu przynajmniej kibicom dopasowało wszystko, także jest okej.
Warto wspomnieć, że klasyfikację służb mundurowych wśród pań wygrała Kinga Gierak z kępińskiej policji. Wśród mężczyzn najlepszy był Kamil Skowronek z dziesiątej Opolskiej Brygady Logistycznej.
Radio Sud, Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.